Szczęść Boże, coś wam powiem. Ludzie z czasów Jezusa szukali prawdy. Ludzie XXI wieku prawdę ukrywają, by nie wyszły na jaw różne przekręty i wielomilionowe szwindle. Ukrywamy swoje podwójne życie, byle nikt się nie dowiedział. Ucieka się od prawdy, jakby ona zadawała nam cierpień, ale idziemy w kłamstwo, które wydaje się być bardziej znośne. Tylko nie dostrzegamy, że ta pętla zaciska się z każdym naszym ruchem. Coraz bardziej nas zniewala. Grzech zdobywa niewolników każdego dnia. Ludziom się wydaje, że to wszystko tylko straszenie. Przecież mogą robić wszystko i nic im się nie dzieje. Często mówią, ale ja nikogo nie zabiłem, nie okradłem. Fizycznie może i nie. Ale czy nie zabiłeś w nim poczucia odpowiedzialności, godności i nadziei? A może, mówiąc przykre słowa, przez zazdrość podciąłeś komuś skrzydła i zniechęciłeś do dalszej pracy? Ludzie w czasach Jezusa chyba byli mądrzejsi w wybieraniu wartości, które są w życiu ważne. My wybieramy przyjemności, które zagłuszają nasze sumienie. Czyim więc jesteśmy potomstwem? Abrahama? On uwierzył w coś, co było po ludzku niemożliwe. Uwierzył wbrew nadziei, a to zostało poczytane jako sprawiedliwość. Jesteśmy potomstwem Boga? On wychodzi do ludzi z miłością, wskazuje właściwą drogę, daje prawdę i oferuje życie. Wszystko to jest w Jezusie, który właśnie jest darem dla nas. A my, jak ci uczeni i faryzeusze, nie przyjmujemy tego. Inaczej można nawet powiedzieć, my nie znamy Jezusa jako bliskiego przyjaciela, jako brata. My o Nim dużo wiemy, ale wiedza nie jest poznaniem. Jan Chrzciciel dwukrotnie powiedział o Jezusie, że jeszcze Go nie poznał, ale przed śmiercią, gdy już działalność Jezusa była widoczna, odważnie wyznał: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Sami teraz widzimy, że Jezus jest faktycznie tym, który daje wolność. Bo zgładzenie grzechu jest jak otworzenie zaryglowanych drzwi i wypuszczenie z długiego zamknięcia ludzi, by pokazać im prawdziwy świat. Świat, w którym wszystko się pomieszało, gdzie miłość walczy z nienawiścią, gdzie prawda walczy z kłamstwem, gdzie grzech walczy z łaską. Wysłuchajcie jeszcze raz słów, które powiedział do nas Jezus. Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. A to wprowadzi nas do domu Ojca. I nie będziemy obcymi czy niewolnikami, ale synami, dziećmi Boga. Znamienne są słowa papieża Benedykta. Chciałbym, aby każdy z was czuł radość bycia chrześcijaninem. Bóg prowadzi swój Kościół, podtrzymuje go zawsze, a także i przede wszystkim w trudnych momentach. Nam ostatnio tych trudnych chwil nie brakuje. W pracy zawodowej, w życiu rodzinnym, w przestrzeni społecznej. Niemalże każdego dnia docierają do nas komunikaty, przez które łapiemy się za głowę i zastanawiamy się, dokąd ten świat zmierza.
Bóg w raju powiedział, że daje nam świat, by nam służył rozwojowi, a my raczej się teraz zwijamy. Ma służyć dobru, a my wyciągamy wszystko, co najgorsze. Przez to siebie niszczymy, jednocześnie wmawiając sobie, że to ma służyć naszemu dobru. 2000 lat temu zabito Chrystusa, bo chciał dać ludziom wolność. Dziś zabija się wiarę, bo o tę wolność upomina się. Świat dzisiaj o tym zapomniał, że ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.